Doomsday Clock.
Cześć, jestem Lucky i witam was w kolejnym odcinku o Doomsday Clock. Pamiętajcie, że jest to seria powiązanych odcinków, więc koniecznie musicie zobaczyć poprzedni, żeby zrozumieć, o co chodzi w tym. Link do takiej gotowej playlisty ze wszystkimi odcinkami znajdziecie w przypiętym komentarzu pod tym filmem. A co najważniejsze, koniecznie zostawcie subskrypcję na kanale i zaznaczcie sobie powiadomienia za pomocą dzwoneczka, aby niczego nie przegapić. Ostatni odcinek skończył nam się tym, jak Batman spotkał się z Rorschachem w Batcave. Natomiast dzisiejszy odcinek rozpoczniemy od takiej retrospekcji, która nam ukaże, w jaki sposób Adrian zaatakował komedianta. Widzimy, jak atakuje go, gdy ten był pod wpływem alkoholu, a następnie wyrzuca go przez okno. Chwilę przed upadkiem i taką pewną śmiercią komediant uderza nie w ziemię, a w taflę wody. Nie mając tak naprawdę pojęcia, co się z nim stało, próbuje jak najszybciej dopłynąć do brzegu. Gdy się tam już znajduje, usłyszał głos doktora Manhattana, który mówi krótko: Witaj, Blake. Przenosząc się do obecnych czasów, a dokładniej do budynku LexCorp, widzimy kontynuację walki komedianta z Adrianem, ale tym razem wygląda to nieco inaczej. O, szkoda, że nie mam kamery. Gdybyś tylko widział teraz swoją twarz. Powiedział śmiejąc się komediant. Widzę, że moje zdezorientowanie jest dla ciebie bardzo zabawne, Edwardzie, odpowiada Adrian. Wiele rzeczy jest śmiesznych, Ozzy. Na przykład silne szkło za tobą. Szkoda. Mogłoby być bardzo poetycko. Wtedy również Adrian rozgląda się po pomieszczeniu, szukając jakiejś możliwości stworzenia dla siebie przewagi. Wtedy też dostrzega kontrolkę światła na panelu, a następnie wyłącza ją, gasząc tym samym światło. Wyłączenie świateł? To jest twój świetny plan, Ozzy? Ja się nigdy nie bałem ciemności, ale w sumie ty też nie. Mówi komediant, po czym robi unik od wystrzelonego pocisku w jego stronę, ale po chwili Adrian go atakuje, kopiąc w twarz i uderzając pięścią w brzuch, a następnie w głowę. John na pewno miał coś wspólnego z tym, że ty nadal żyjesz. Gdzie on jest? I co on tu w ogóle robi? Pyta Adrian, atakując dalej. Po chwili komediant wyciąga broń, mówiąc: a ludzie mówili, że to ja jestem nienormalny. Gdy cię zabiję, to chyba dostanę jakiś medal. Po tych słowach oddaje w Adriana trzy strzały, ale wszystkie lądują na szybie, ponieważ Ozzy unika każdego z nich. Po ostatnim strzale Adrian dostał w twarz odpryskiem z szyby, a następnie mówi: ciekawe, bo nigdy nie przepadałeś za medalami. Widzisz, śmierć zmienia człowieka. To co teraz, Ozzy? Nie masz dokąd uciec. Powiedział komediant, a po tych słowach Adrian postanowił wyskoczyć przez szybę, której konstrukcja została naruszona przez kulę. Powiedział do swojej kotki, aby się trzymała, a następnie spadł na niższy dach, z którego się ześlizgnął. Potem odbił się od gzymsu i wykonując salto do przodu wylądował na takim rusztowaniu, które należy do osób myjących szyby. Owe rusztowanie było zamocowane na linie, która od takiej dużej siły skoku się po prostu zerwała, a Adrian spadł w dół tuż pod drzwiami hotelu.
Następnie przenosimy się do Batcave. Wkradłeś się do bardzo niebezpiecznego miejsca, powiedział Batman. Bruce Wayne, widzę, że ty też nosisz maskę, odpowiada Rorschach. Twoja ciągle się zmienia. Kim jesteś? Nie jestem wrogiem. Jestem Rorschach. Zjadłem twoje śniadanie. Prawda. Potem znalazłem jaskinię i widząc te wszystkie trofea zastanawiałem się, czy jesteś zabójcą, czy jakimś kolekcjonerem. Ale potrzebuję twojej pomocy. Pomocy? W czym? Pyta Batman. Wtedy Rorschach wyciąga pamiętnik swojego poprzednika, pierwszego Rorschacha, i prosi Batmana, aby go przeczytał. Wtedy wszystko zrozumie. My natomiast przenosimy się do statku, na którym zamknięci byli Marionetka i Mim. Widzimy, że udaje im się z niego wydostać, ale nie mają pojęcia, gdzie są. Cholera. Nigdy nie powinniśmy dołączać do White'a, bez informacji o tym, gdzie jest nasz synek. Teraz jesteśmy Bóg wie gdzie i robimy Bóg wie co. Nawet jeśli znajdziemy Manhattana, to co niby mamy z nim zrobić? Co mamy powiedzieć? O cześć, zabij mnie teraz, bo nie jestem w ciąży. Do tego ten idiota podający się za Rorschacha to pewnie jakiś czubek. Tylko dlaczego on w ogóle do niego dołączył? No i oczywiście White, zdesperowany dupek, który chce teraz być jakimś zbawcą, mimo że to wszystko jest jego winą. On nam czegoś nie mówi, jestem tego pewna. No nic, znajdźmy jakieś miejsce, gdzie napijemy się drinka. Powiedziała marionetka do Mima, patrząc na całe Gotham. Batman czyta dziennik. Zniecierpliwiony Rorschach spogląda na swój zegarek i pyta, na której stronie jest Bruce. Na czwartej, mówi Batman i dodaje, że to był długi dzień. Proponuje Rorschachowi, aby ten poszedł na górę i po prostu sobie odpoczął. Może nawet wziął prysznic. Rorschach patrzy na swoje ręce, a następnie udaje się na górę do pokoju gościnnego wraz z Alfredem. A właściwie Alfred szuka dla niego odpowiedniego pokoju gościnnego, ponieważ każdy, jaki mu do tej pory pokazywał, był według Rorschacha zbyt duży. To jest ostatni pokój gościnny, mówi Alfred. Wciąż za duży, odpowiada Rorschach. Przykro mi, ale obawiam się, że jest to najmniejszy w całej rezydencji. Mogę zaproponować panu herbaty albo umyć pana ubranie? Nie, ubrania są w porządku. Ale jedno pytanie. Czy to ty zrobiłeś te naleśniki? Te dobre naleśniki? Oczywiście, naleśniki, już się robi. Gdyby pan czegoś potrzebował, proszę dać mi znać i, tak jak powiedział panicz Bruce, proszę się czuć jak w domu. Powiedział Alfred, wychodząc z pokoju. Wtedy widzimy, jak Rorschach zdejmuje swoją maskę, a naszym oczom ukazuje się twarz czarnoskórego mężczyzny, którego imienia i nazwiska na tą chwilę nie znamy.
To wszystko jest takie dziwne. Pokój, który kosztuje więcej niż cały blok, w którym ja dorastałem. Ja muszę się umyć. Muszę zmyć wszystko z siebie. Mówi Rorschach, myjąc włosy, bardzo mocno uciskając swoją głowę, aż do momentu, w którym pojawia się krew. Wracając do Mima i marionetki, widzimy, że udało im się odnaleźć bar. O, to miejsce wygląda przyjemnie. Liczyłam na coś więcej, ale nie ma co wybrzydzać. Dwa whisky proszę! Krzyknęła marionetka. A wy co wyprawiacie? Tutaj nie można nosić make-upu. Szef tego nie lubi. To jest teren Jokera. Powiedział jeden ze zbirów będący w barze, po czym pokazał tatuaż Jokera na swojej dłoni. Joker? Kim jest Joker? Zapytała marionetka. Wtedy wszyscy wstali. Spokojnie, nie musicie wstawać. Przyszliśmy tutaj tylko się napić drinka. Nic więcej. Za taką obrazę szefa będę musiał ci chyba wyciąć mały uśmiech na twarzy. Powiedział jeden ze zbirów, przykładając nóż do twarzy marionetki. Wtedy Mim zaczął celować do niego ze swojej niewidzialnej broni, z czego wszyscy zaczęli się śmiać. Do czasu aż pociągnął za spust i strzelił w głowę jednego zbira, który trzymał jego żonę. Wtedy rozpoczęła się walka, reszta zbirów się na niego rzuciła, ale jak się okazało, Mim ma dużo więcej niewidzialnych broni, a następnie Mim i marionetka wybili wszystkich, którzy znajdowali się w barze i sami nalali sobie alkohol, po który przyszli. Nagle przenosimy się na ulicę jakiegoś miasta. Widzimy dłoń czarnoskórej osoby na kierownicy samochodu z logiem White'a, a po chwili ma miejsce wybuch niebieskiego światła, który wybudza Rorschacha ze snu. Spokojnie, jesteś bezpieczny, mówi Bruce siedzący przy jego łóżku. Spałeś prawie dwadzieścia cztery godziny. Przeczytałem twoją książkę. Wiem, gdzie jest doktor Manhattan. Szukałem anomalii czasowych i udało mi się znaleźć w jednym miejscu zwanym ARKHAM ASYLUM. Wiesz może, co on by mógł tam robić? Dopytuje Bruce. Może stracił pamięć? Zapomniał wszystko? Nie wiem. Odpowiada Rorschach, po czym obaj udają się do Arkham. Tędy. Tutaj sygnał jest silniejszy. Powiedział Batman, przemierzając korytarz z celami w Arkham. Zatrzymał się on przy jednych drzwiach, otworzył je i powiedział: jest tutaj. Rorschach wchodzi do celi, krzycząc: Manhattan? Musimy porozmawiać. Halo? Po tych słowach słyszy dźwięk zamykających się drzwi. Wybacz, ale twoje miejsce jest tutaj. Mówi Batman, zamykając go w celi. Nie, co ty robisz? Zabiję cię za to. Wytnę ci oczy. Zaczekaj. Przepraszam. Otwórz drzwi. Proszę, wypuść mnie. Wypuść mnie! Krzyknął Rorschach do odchodzącego Batmana. I tak kończymy ten trzeci odcinek. Bardzo ciekawe zakończenie. Jak widać, tak kończą osoby, które zjedzą śniadanie Batmana. Następny odcinek pojawi się zgodnie z planem, czyli w poniedziałek, jak zawsze o godzinie siedemnastej i tam zapewne zobaczymy, jak Rorschach poradzi sobie w Arkham. Swoją drogą bardzo ciekawe jest to, że Batman go tam zamknął, bez jakichkolwiek dowodów na to, aby, aby Rorschach złamał prawo, bądź miał jakieś problemy psychiczne. Tak naprawdę bez żadnej rozprawy, po prostu go tam umieścił.
Jestem też ciekaw, czy naprawdę przeczytał cały dziennik. Na pewno musiał przeczytać jakąś część, skoro wiedział o doktorze Manhattanie. Teraz pytanie brzmi, czy uznał Rorschacha za wariata po przeczytaniu tego dziennika, czy już wcześniej, gdy zobaczył go w Batcave. Tak czy inaczej dowiemy się tego pewnie niedługo. Jeszcze raz przypominam wam wszystkim o zasubskrybowaniu kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i zaznaczeniu sobie powiadomień za pomocą dzwoneczka, ponieważ teraz pojawia się bardzo dużo odcinków, no i można je naprawdę łatwo przegapić. Natomiast jeśli ktoś z was chciałby mnie wesprzeć, to pamiętajcie, że jest możliwość dołączenia do sidekicków. Wystarczy tylko kliknąć w przycisk wesprzyj pod tym filmem. Mając taką opcję otrzymacie odcinki przedpremierowo, czyli wcześniej niż inni. No i będziecie też mieli wyróżniające was logo Supermana przy niku w komentarzach. No i oczywiście wasz nick będzie się pojawiał w każdym odcinku na liście wszystkich sidekicków. Jak zawsze dzięki za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić łapkę w górę, bo to mi bardzo pomaga. Zobacz poprzednie materiały na kanale i zajrzyj na Facebooka i sklep, do których link masz w opisie.